Cześć! Przeglądając akcesoria do konsoli PlayStation 5 wpadłem na genialny pomysł. Kupię sobie coś, co pozwoli zaoszczędzić trochę energii elektrycznej, a co za tym idzie, kasiorki. Drogą wysyłkową nabyłem takie oto ustrojstwo. Tą stronę się wpina do konsoli, tutaj wpina się kabel, a tutaj włącza się zasilanie bądź wyłącza się zasilanie. Jak się szybko okazało, to nie był wcale taki genialny pomysł, ponieważ konsola PlayStation 5 to bardzo energooszczędna bestia. W trybie czuwania pobiera jedynie 0,36 W. Uruchomioną opcją podtrzymywania internetu jest to 1,2 W, a kiedy uruchomimy wszystkie dostępne opcje, konsola pobiera 3,7 W. Jeżeli jesteś posiadaczem konsoli Xbox Series X i zakupiłeś ją przed marcem 2022 roku, koniecznie sprawdź, w jakim trybie działa Twoja konsola. Najprawdopodobniej działa w trybie Instant On. Zużywa ona 13 W energii, co kosztuje Cię 130 zł rocznie. Koniecznie musisz zmienić tryb na Energy Saver. Wtedy Twoja konsola będzie pobierała w trybie czuwania jedyne pół wata. Cześć!